Cześć, siemano, z tej strony Krecior i trochę długo filmów nie było, ale no cóż. To jest nowa seria, której jeszcze nie wymyśliłem. No. Tutaj chodzi o to, żeby ładnie dom zapielęgnować, kupywać i tak dalej. Dobra. Zamykamy. O. No tu śmieci, trzeba wszystko posprzątać, żeby było ładnie. Może ściszę. A, żebyście mnie lepiej słyszeli. A to? Jak się... Bo ja w to kiedyś gra... A, tutaj jest zmiotka. Ja w to kiedyś grałem i zapomniałem w ogóle, jak to się gra. Okej. Wracam za chwilę, jak to wszystko wysprzątam. Dobra, no więc tutaj wszystko jest już posprzątane. Jeszcze tylko tą zmiotką. Miotłą. Tutaj. Dużo w tym domu jest remontów. Już. Teraz to. Wow. A tutaj jest mniejsze pomieszczenie, to szybciej się posprząta. A warto spojrzeć. Okno to się da otwierać. I otwieramy i zamykamy. Sąsiad to ma ładny dom. Miotła. I szurburu. Szurbur, szurbur. Dobra. Sypialnia jest. Wow. Wow. Zamknę drzwi. Tu na ścianach też trzeba... O Jezu, zapomniałem o tym całkowicie. Że też trzeba na ścianach miotłować. <laughs> Kolejna. Trzecia. I już. Nie, jeszcze tu. Czy to już wszystko? Tak. No i zaraz wracam, widzowie. Muszę coś załatwić. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Łazienkę mamy gotową. O, śmieć. Oj. O, jeszcze wanna. I już łazienka gotowa, tylko jeszcze te na ścianie. Co to jest? O, tutaj jest. Ech, bateria. O, ja jeszcze ponagrywam. Oj. Teraz ostatni. Ło, papa. Nie no. Ale tutaj jest do roboty. Ojejciu. Nie wiem, co gadać. Zostawcie suba, lajka z dzwonem. Znaczy suba z dzwonem, bo możliwe, że uda nam się dobić 150 do wakacji, a zostało nam tylko 10 subów. No, na wakacje pokazuję twarz. O, prawie już ogródek wysprzątałem. Zaraz będę tutaj trawy kosił, to przynajmniej zapamiętałem.
Tylko że właśnie z trawą jest najgorzej. <clears throat> Bo mam dużo do ścinania. Żyłkową kosiarką będę. A, sąsiadce ładne auto. O, tam jest. A nie. To nie ten. Nawet tutaj śmieci. Śmieci. Trzeba dokładnie patrzeć. O, tutaj jest. Co to było? Nic. Dobra. To co teraz? Kosimy kosiarka. Nie ma kosiarki. Nie mam kosiarki. Nie mam kosiarki. Chwila. O matko. Jak się tutaj... O dobra, to mi nie jest potrzebne. Trzeba kupić. Tylko nie wiem, gdzie to jest. O, jest. To? Dobra. Jest. Jak się okaże, że wziąłem nie to, to się złamie. Dobra. Wziąłem to, co trzeba. Uf. Dziury, znaczy te takie podrapane, gdzie są. No. O, tu jest.
Okej. Dobra, jeszcze miejsce tutaj. Jest. Całe? Całe. Po co ja aż tyle wziąłem? Przecież jedno wiaderko mi starczy. Otworzyć. Zamknąć. O. O i jeszcze. Oj. Jest. Zobaczę jeszcze, czy na tutaj, czy... Nie, raczej nie. Dobra, więc to tyle. Jeszcze pokażę efekty końcowe, co dzisiaj zrobiłem. Tutaj dziury, wszystko. Tutaj też dziury, wszystko. Ogródek wysprzątałem. Tutaj posprzątałem. W łazience też posprzątałem. Ups. Co to było? Aha, bo ja to mogę przemieszczać. Tutaj posprzątałem. Jeszcze tutaj musiałem. To w następnym odcinku. Możecie pisać w komentarzach, jak ma się nazywać ta seria. A więc narka, zostawcie suba, lajka i nara.